Pan co? Z bardzo, bardzo precyzyjnie opisał pan to, co ja powiedziałem. Teraz ja opiszę precyzyjnie to, co pan powiedział. To jest stek bzdur. Zaczynając po kolei. E, nie, nie, nie. To, co pan powiedział, to jest stek bzdur. Po kolei. Po pierwsze, ma pan dziwną skłonność do nadużywania wysokich kwantyfikatorów. Wszyscy, nigdy, zawsze, żadnej i tak dalej, i tak dalej. No ale pan powiedział, żadnej suwerenności nie mamy. To ja powiedziałem? No ale powiedział pan, że żadnej nie mamy suwerenności. Że Ukraińcy nas okradają, rozumiem, że wszyscy. Że nie spotkał pan takiego, co nas nie okrada, tak? Aha. Nie, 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 nie. Chwileczkę, chwileczkę. Wie pan, nie, nie, a nie, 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 nie. To jak pan mnie łapie za słówka, to jest okej. A jak ja, a jak ja próbuję zanalizować pana wypowiedź, to jest oczywiście od razu Rozalka ola Boga, nie w szczepionkę. Po kolei. Polska ma pełną suwerenność. Pełną suwerenność. Nie wiem, kto pana uczył i kto pana informował w sprawie procedur użycia broni, rules of engagement w polskich siłach zbrojnych. Nie wiem, kto pana uczył. Ruscy pana uczyli? Kto pana uczył? Bo ja, wie pan, ja powiem panu, gdzie ja ostatnio... Halo! Da mi pan coś powiedzieć? Słuchałem ostatnio tego rodzaju wypowiedzi, wie pan, gdzie w kremlowskiej telewizji, gdzie mówiono, Polska nie ma żadnej suwerenności. Zobaczcie, oni muszą Amerykanów pytać, czy rakietę mogą odpalić. Echo, echo. Wie pan, mamy oczywiście, że mamy suwerenność. Jesteśmy członkiem Sojuszu Paktu Północnoatlantyckiego. Jak panu coś mówi Centrum Operacji Powietrznych, to pan będzie, jak pan sobie to doczyta, to pan będzie wiedział, kto w Polsce wydaje decyzję w sprawie użycia broni przez pilotów lotnictwa taktycznego. Oczywiście, że mamy pełną suwerenność i oczywiście, że są takie momenty, w których jako członkowie Paktu Północnoatlantyckiego konsultujemy użycie broni przez naszych żołnierzy, jeżeli miałoby do niego dojść, z sojusznikami. Dlaczego? Dlatego, że obowiązuje nas wszystkich artykuł piąty. I jeżeli następuje zaangażowanie zbrojne z naszej strony, oznacza to konsekwencje w postaci zaangażowania zbrojnego pozostałych krajów Paktu Północnoatlantyckiego. I to jest abecadło dotyczące bezpieczeństwa. Myśmy suwerenności nigdy tyle nie mieli, ile mamy teraz, z naszą pozycją, z siłą naszych sił zbrojnych. Może się pan uśmiechać, rozumiem, że niektórych może to bawić, ale niestety tak jest. Druga rzecz, o której pan wspomniał, to ta, że nie mamy, że Ukraińcy nas okradają i po co nas pakujemy w wojnę na Ukrainie. Wytłumaczę to panu, wytłumaczę to panu najprościej, jak potrafię. Ukraina dzisiaj została napadnięta przez agresora. Który to agresor napadł na Ukrainę nie dlatego, że miał taki humor, tylko dlatego, o czym otwarcie mówi, że zamierza przebudować architekturę bezpieczeństwa w Europie. Co się kryje pod tymi pięknymi słowami? Odbudowa Układu Warszawskiego i NATO, w której to my powinniśmy się znaleźć, zdaniem Putina, po ruskiej, a nie po zachodniej stronie.
Jeżeli mnie pan pyta, gdzie wolę być, na Zachodzie czy w Sowietach, wolę na Zachodzie. Rozumiem, że są inni również na tej sali, którzy mają inne zdanie. Ja pozostanę wierny swoim przekonaniom. Mówi pan, pchamy wojnę na Ukrainie. Ukraina dzisiaj toczy wojnę z Putinem, płacąc krwią, nie tylko pieniędzmi, po to, żebyśmy nie musieli nigdy toczyć wojny z Putinem. To nie wiem, co pana tak śmieszy. Śmierć tych dzieciaków w Krzywym Rogu? Pan ma w ogóle serce? Pan w ogóle ma jakieś ludzkie odczucia, kiedy pan patrzy na takie zdjęcia? Czy pana stać tylko na to, żeby się śmiać nad krwią tych przedszkolaków? Bo ja tego nie jestem w stanie zrozumieć, wie pan? A jaką manipulacją? To Putin mówi, że to jest manipulacja. Pan po prostu przedstawia ruską propagandę. Jeden do jednego. Przecież Ruscy mówią od samego początku, od pierwszego ataku na Ukrainę, mówią, że to jest wszystko zmanipulowane, że to są wszystko... Pan mówi jak Ławrow. Pan mówi dokładnie jego słowami. Dziwię się, że ma pan odwagę to mówić jako Polak. Naprawdę, proszę mi wybaczyć, ale jeżeli pan, kiedy mówię panu o tym, że dziewięcioro dzieciaków zginęło w Ukrainie od ruskiej bomby, uśmiecha się, chichocze i opowiada, że to jest manipulacja, to z kim mam do czynienia?
Co pan mówi? Sposób, jaki pan to przedstawił.
Niech pan powie wprost, Ruscy panu płacą, czy jest pan wolontariuszem? Ale proszę to powiedzieć wprost. Proszę to powiedzieć wprost.
To niech mi pan powie, dlaczego w momencie wybuchu wojny na Ukrainie wszystkie rosyjskie telewizje zostały wyłączone. Rosyjska propaganda. Skąd ja mam tą propagandę? Z T V N.
Ojej, i tęskni pan za Sputnikiem.
Nie! Nie!
No to ale to co się pan martwi, że ruskie telewizje zostały wyłączone?
No bo no przecież pan powiedział, że propaganda rosyjska, a skąd my mamy ją brać, skoro nie mamy dostępu do niej?
Przecież to jest... A bo my, proszę pana,